Od dziecka wyrastałem w takim duchu, gdzie moja babcia, ale nie tylko moja, sąsiadów babcia, brali wnuczków za rękę i była podróż gdzieś tam do lasu, na nieużytki, łąki różne. Najczęściej pasło się krowy, no i zbierało się zioła. Zioła od reszty roślin odróżniają się tym, że służyły lub służą do dzisiaj do leczenia różnych chorób. Pomyślałem, że skoro w moim rejonie są te zioła, jest ta tradycja zbierania ziół, są zbieracze, więc dlaczego nie spróbować do tych sklepów te zioła dostarczać? Zaczynałem od zera, bo nie miałem nawet samochodu najmniejszego, żadnych narzędzi do tej pracy, natomiast miałem wiedzę i zapał. Praca, która polega na organizacji skupu czy zbieraniu, trwa praktycznie cały rok. Kwiaty zbiera się wtedy, kiedy te rośliny kwitną, liście najczęściej wtedy, kiedy są młode różnych gatunków, ale korzenie już zbiera się od wczesnej jesieni do późnej wiosny. Jesteśmy firmą nie aż tak dużą, ale bardzo rozpoznawalną. Jesteśmy prawie w każdym sklepie ze zdrową żywnością czy zielarskim w Polsce. W ostatnim roku na przykład sprzedaliśmy czterdzieści procent więcej niż w poprzednim. To, że mam jakiś taki talent do roślin, to przecież nie jest moja zasługa. Ja to mam genetycznie. Na Podlasiu zioła zawsze miały szczególne znaczenie. To jest zaplecze dla całej Polski. Podlasie odróżnia się troszeczkę od innych rejonów Polski. Dzięki temu, że te tradycje się zachowały, w tym rejonie można zjeść najlepsze wędliny, przetwory mleczarskie, napitki. To wszystko jest bogactwo Podlasia.